Hello, hello. 5 lipca 2025, sobota. Jaka energia ze świata zwierząt w sobotę? Biegus, baw się, baw się, pluskaj się w wodzie. Będzie pewnie cieplutko i będzie można sobie jechać nad wodę. To bardzo dobry pomysł. Zabawa, trójeczka, towarzystwo i bawimy się. Ale tutaj jest kolejny ptaszek, moi kochani. Zobaczcie. No i teraz tak. Czy ta zabawa <laughs> goni naszą intuicję i goni tego poważnego, kroczącego kruka, czy na odwrót? Czy to popiernicza <laughs> nam uciekając, a my po prostu rozumem nadrabiamy to, co się dzieje? <laughs> Tu jest dużo zabawy, ale też takiej mądrej. W ogóle taka <clears throat> zieleń w tle, tło zielone. I mamy właśnie takiego radosnego ptaszka i bardzo poważnego kruka, który ma solidne rozkminy i fajne takie mądre, intuicyjne przemyślenia. Także kochani, dobrej soboty, bawcie się i na przemian, kto kogo goni. To może być dosyć zabawne, ale w tej całej zabawie możemy dużo mieć mądrych refleksji. Wszystkiego dobrego i zabawnego w tą sobotę, moi kochani. Do następnego.